Rozmawiając z tobą, Michał, i też śledząc media, odkąd w nich jestem, mam takie, e, muszę zapytać o Kubę Wojewódzkiego. Czy złożyłeś mu wczoraj życzenia? sześćdziesiąt lat.
Kuba miał urodziny wczoraj, naprawdę wszystkiego najlepszego, mordo, całuję cię serdecznie, zbliżam się do tego wieku emerytalnego nieuchronnie, jestem z tobą w, w bólu i w radości.
sześćdziesiąt. No właśnie, czy wy w ogóle jeszcze macie czasem jakiś kontakt, czy całkowicie to jest zakończona historia?
E, słuchaj, no, no, wiesz co, te historie mają to do siebie, że, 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 że piszą się i mają wielokrotne e, w dzisiejszych czasach początki i zakończenia. E, nie widzę tu żadnego, żadnego zakończenia, jesteśmy w kontakcie z Kubą, jesteśmy po prostu kumplami. E, mieliśmy różne wyboiste, jak to w tych związkach, e, mm, ścieżki. E, na dzień dzisiejszy pozdrawiam cię bardzo serdecznie, dajmy spokój tym dywagacjom, nie nakręcajmy już tej spirali. E, po prostu zawsze miałem słabość do, do Kuby, mówiłem to wielo, wielokrotnie, a poza tym ja zawsze dobrze życzę ludziom, bez względu na to, na to co się, co się wydarza. E, także każdemu, nie tylko Kubie, życzę wszystkiego co dobre i z każdym, kogo spotkałem, to nie wyrządził mi specjalnej krzywdy. Utrzymuję kontakt.